Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Dzisiaj wybierzemy się do Koronowa, miejsca, którego początki związane są z przybyciem cystersów na ziemię polskie. Zakonnicy do Polski dotarli w połowie dwunastego wieku, natomiast w okolice dzisiejszego Koronowa w tysiąc dwieście pięćdziesiątym szóstym roku. Na początku urzędowali w Byszewie, ale w związku z częstymi najazdami krzyżaków musieli poszukać spokojniejszego miejsca. I wybór padł na Śmiewce, gdzie wybudowali klasztor. Dzisiaj znajduje się tutaj parafia pod wezwaniem Wniebowzięcia Maryi Panny. Cystersi nazywali opactwo Korona Marii. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym ósmym roku Kazimierz Wielki nadał opactwu prawa miejskie. Nazwa miejscowości nadal była Nowe Byszewo, ale z czasem nazwano Koronowem. Myślę, że już starczy informacji. Czas pojechać do Pobrodzia i pogotować coś pysznego. Zapraszam. Dzisiaj przygotuję szaszłyki z kaszanką i ziemniakami. Danie nadaje się idealnie na grilla, ale również zrobimy je na patelni. Zaczynamy. Najpierw muszę przygotować nadzienie. Do tego potrzebuję cebulę pokrojoną w kostkę. Od razu wrzucę na patelnię. Musi się skarmelizować, aby oddała ten smak. Czas na kaszankę. Zakłady Kier to rodzinna firma prowadząca działalność w naszym regionie. Żywiec, który trafia do ubojni Zakładów Mięsnych Kier, pochodzi wyłącznie od lokalnych rolników. Stąd kupując mięso z logiem Zakładów Kier, mamy pewność świeżości polskiego pochodzenia. Kaszankę z czosnkiem. Kier odróżnia od innych kaszanek na naszym rynku w to, że jest produkowana ze świeżej krwi i nie posiada żadnych dodatków z grupy E. Obiorę kaszankę z osłonki, pokroję i dorzucę do cebuli. Czas na przyprawy. Oregano. Tradycyjnie dodajemy majeranek. My dajemy lubczyk, czosnek niedźwiedzi, świeżo mielony pieprz, szczypta soli. Nie chciałbym jej zbyt mocno wysmażać, ale dobrze tylko ogrzać. Czas na jabłuszko. Dosłownie kawałeczek. Nie chciałbym, aby moje danie było zbyt słodkie. Pokroję w drobną kosteczkę. Dołożę do kaszanki. Aby masa była stabilna, wcześniej ugotowałem ziemniaki. Przetarłem przez praskę, czyli powstały tradycyjne ziemniaczki pire. W zupełności starczy. Odstawię. Czas na zielone elementy. Natka świeżo pokrojonej pietruszki. Po przekroju nie dość, że będzie pięknie wyglądało, to jeszcze będzie miało doskonały smak. Pietruszka i szczypiorek. Wszystko już bez ogrzewania dokładnie połączę. Farsz musi koniecznie wystygnąć. Będzie łatwiej zawinąć go w kapustę. A ja w międzyczasie opowiem Wam, jaki wpływ mieli cystersi na kuchnię regionu.
Koronowscy zakonnicy jadali skromnie, ale nie można im odmówić wpływu na kuchnię regionu. Tam, gdzie powstawały opactwa, wyrastały pasieki, browary i młyny. W browarach powstawał trunek, który bardzo często używano w średniowiecznej kuchni. Zamożni mieszczanie nie tylko pijali trunek do potraw, ale używali do gotowania ryb, mięs, a także jako składnik zup czy sosów. Ja może nie wykorzystam piwa do swojego dania, ale jako trunek na majowe grillowanie doskonały. Wracam dokończyć gotowanie. Farsz przestygł. Czas na kapustę. Wcześniej warto ją sparzyć. Ja wybrałem takie małe listki. Ten głąb lekko rozbiję. Czas na nadzienie. Przypomina nam nasze tradycyjne gołąbki. I ciasno zawinę. I tak uczynię z każdym listkiem kapusty. Mocno ściskamy, zamykamy w środek i zawijamy. Jeżeli chcecie tą potrawę wykorzystać na grillu, niekoniecznie musicie smażyć kaszankę. Wystarczy wymieszać ją z ziemniakami, przyprawami, na surowo, rękoma w misce. I nadziać kapustę dokładnie w ten sam sposób. Czas na boczek. Plastry boczku rozłożę na desce i każdy kawałek owinę wędzonym boczkiem. Jeżeli robicie tą potrawę na grillu, ja tak samo przygotuję ją teraz na patelni, aby było łatwo zjeść, obracać, no i żeby to też ślicznie wyglądało. W środek włożę wykałaczkę. Czas usmażyć. Wrzucimy na patelnię i powolutku będę obsmażał. W międzyczasie przygotuję sos. Ogórek pokrojony w kosteczkę. Cebulka drobno pokrojona również w kosteczkę. Do sosu potrzebuję również ząbek rozgniecionego i drobniutko pokrojonego czosnku. Czas na pietruszkę, szczypiorek i wrzucimy do sosu, aby smak był nieoczywisty, mimo oczywistych składników. Jeszcze kilka listków estragonu. W międzyczasie sprawdzimy, co będzie łącznikiem moich produktów. Jogurt, jedna łyżka i ketchup łagodny, polskie przetwory. Jest on robiony wyłącznie z polskich pomidorów, a większość z nich rośnie w okolicach Włocławka. A co najważniejsze, nie ma w nim konserwantów ani glutenu, ale za to jest bardzo dużo likopenu. Keczupy są całkowicie warzywne, więc mogą być spożywane przez wegetarian i wegan. Bardzo duża łyżka. Całość dokładnie wymieszam. Wszystkie składniki sosu muszą być połączone. Jeszcze na koniec sól i pieprz.
Danie prawie gotowe. Do dekoracji jeszcze podsmażę troszeczkę rzymskiej małej sałaty. Tymianek nada smaku. Troszeczkę rozmarynu, nic więcej nie trzeba. Do miseczki włożę sos. Moje szaszłyczki lądują tuż obok. Sałata. I tak naprawdę tu nic więcej nie trzeba. Smak sam się broni. Myślę, że świetny pomysł na patelnię, a na grilla na pewno. Smacznego. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Za tydzień ponownie będziemy gotowali w Pobrdziu. Do zobaczenia.